To się nigdy nie uda.
A czy dla pana jest zadziwiające, jak wciąż nie możemy dojść do porozumienia odnośnie tematu związków partnerskich i ogólnie społeczności LGBT?
<laughs> To się nigdy nie uda. To jest po prostu jakby Polska jest, ja nie wiem, jak wielu ludzi chodzi do kościoła, jak wielu ludzi nie chodzi i tak dalej. Nie sprawdzam tego, nie wiem, ale dopóki istnieją takie sprzeczne wartości, to te wszystkie, choćbyśmy nie wiem co zrobili, to one w Polsce raczej jeszcze nie jest to pora, że te wszystkie sprawy, o których mówisz, że to szybko załatwimy. Raczej to nie jest możliwe. Nie czuję tego w tej chwili, że to się uda.
Czyli nie zgodzi się pan z moją tezą, że jesteśmy bliżej niż dalej, żeby to się wyklarowało tutaj?
Znaczy, ja to obserwuję, ale to zawsze tak było. To było, ten problem wystarczy, on albo znikał, bo nie był gdzieś na piedestale, jakby takim nie był w gazetach, na czołówkach, nie był w Sejmie, w Senacie gdzieś i tak dalej, więc on tam sobie to funkcjonowało gorzej, lepiej. Nagle się robiło, co jakiś czas to zostaje podrzucone i ludzie znowu się łapią za ten temat i tak naprawdę łapią się za ten temat i nic z tego nie wynika. I to jest dla mnie jakby trudne do wytłumaczenia. Nie rozumiem, albo te argumenty i kontrargumenty nie mają punktów wspólnych, albo nie wiem, no nie umiem tego zrozumieć, dlaczego rzeczy tak oczywistych dla ludzi nie można rozwiązać w sposób cywilizowany.